Przez 2 dni w Sieradzu królowała siatkówka. Rodzina, przyjaciele i zawodnicy uczcili pamięć Erazma Kicińskiego i Wiktora Dłubały. Obaj byli trenerami, ich największą miłością była siatkówka. Erazm Kiciński szkolił sieradzką młodzież przez 31 lat. Od 20 organizowany jest memoriał jego imienia. To jedno z najważniejszych wydarzeń sportowych w Sieradzu.
Kiciński to taki człowiek renesansu. On praktycznie poza siatkówką zajmował się wieloma innymi dyscyplinami sportu. Był nawet trenerem Warty Sieradz w piłce nożnej. Poza tym próbował również swoich sił w siatkówce. I obaj ci panowie mieli jeden wspólny dar. Po prostu młodzież do nich lgnęła i mieli problem z selekcją nawet drużyn, wystawienia kadry na poszczególne turnieje czy zawody, co nie zawsze to się wszystkim trenerom udaje i dzisiaj.
Tomasz Kiciński, syn Erazma, przyznaje, że największą pasją ojca była właśnie siatkówka. Był bardzo wymagającym trenerem, ale nie zmuszał nikogo do grania. Nie musiał, sam dawał im przykład swoją pracą.
Całe serce oddawał temu sportowi i również wspierał pozasportowo swoich zawodników. Także myślę, że nie tylko wyniki sportowe, ale też jako człowiek potrafił zachęcić innych do grania. Nie pieniędzmi, nie innymi tutaj korzyściami, tylko samą pasją i potrafił w ten sposób zachęcić młodzież do pracy nad wynikami tak sportowymi.
Memoriał imienia Wiktora Dłubały rozgrywany był po raz 9. Dopiero od 3 lat mogą w nim uczestniczyć seniorzy. Skorzystał z tego syn nieżyjącego trenera. Piotr Dłubała na co dzień jest strażakiem, ale siatkówka to jego wielka miłość. Zaraził się nią od ojca, choć ten wcale nie zmuszał go do treningów.
Nie było tego w domu na początku. Próbował w ogóle w jakikolwiek każdy inny sposób zaszczepić może sport, jeśli chodzi o moją osobę. Nie było takiego narzucania co do mojej osoby, jeśli chodzi o siatkówkę, to, że on to kochał. Zaczynałem od innych, jakichkolwiek innych sportów, jak tam był tenis, inne takie poszczególne dyscypliny sportu. W czasie, kiedy powiedzmy z wiekiem może jak zmądrzałem, postanowiłem grać ten sport, uprawiać ten sport i tak zostało.
Drużyna Piotra Dłubały w tym roku walczyła w finale. Mecz o pierwsze miejsce wzbudzał ogromne emocje. Drużyna Państwowej Straży Pożarnej z Sieradza walczyła z Wesołą Paką z Poznania. Rywalizacja była zacięta i liczył się każdy punkt. Konieczna była dogrywka, w której gospodarze pokonali poznaniaków 7 punktami.
Wiadomo, że w straży pożarnej sport jest ważnym elementem. To podnosi nie tylko naszą efektywność, ale też i nasze morale i udało nam się wygrać.
Wśród seniorów drugie miejsce zajęła Wesoła Paka Poznań, trzecie absolwenci Warta. W kategorii juniorów najlepszy był GKS Czastary. Drugie miejsce wywalczył LUMKS Kasztelan, a trzecie MOS Sieradz.